Mówimy o niepowodzeniach Zaksy Kędzierzyn. Drużyna, która pozyskała Pawła Zagumnego, Sebastiana Świderskiego, jest w tej chwili kontuzjowany, Piotra Gacka, Patryka Czarnowskiego, Tinę Urnauta, Brazylijczyka Eidiego, można tak wymieniać, mają naprawdę świetny skład, ale wyniki są poniżej oczekiwań. Powiedzieliśmy pięć porażek, siedem zwycięstw, ale w tych siedmiu zwycięstwach aż cztery dopiero po tiebreakach. I teraz tak, znów wracamy do prezesa Pietrzyka. W odpowiedzi na zachowanie kibiców, którzy krzyczeli w Warszawie do trenera Stelmacha, że nie ma trenera, prezes Pietrzyk powiedział, no to ja wam teraz pokażę, a właściwie już wam nie dam ani autokaru na wyjazd, ani nie ufunduję wam, nie będę współfinansował tych podróży, bo zachowujecie się raz niegodnie właśnie na stadionach, a dwa, widzieliśmy, jak zachowujecie się w trakcie podróży. Czy to nie jest w jakiś sposób zamykanie ust kibicom?
No tutaj <clears throat> jak zwykle podstawowy problem moim zdaniem, Przemek, tkwi oczywiście w szczegółach. Mi się wydaje, że jedna z wypowiedzi prezesa Pietrzyka dotyczyła, że kibice dalej skandują nazwę Mostostal.
I to było przerabiane już w Bydgoszczy.
To jest też, tak, to jest dość duży problem oczywiście dla nowego sponsora, którym są zakłady azotowe z Kędzierzyna. Ta nazwa stara przylgnęła bardzo mocno do tego zespołu i, no i kibice z nią się strasznie utożsamiają. No ale powiedzmy, że to jest tylko marketing. To jest problem marketingowy. Natomiast od strony sportowej miasto nie jest duże. Tam wszyscy się znają. To ciśnienie jest wywierane na zawodnikach, można powiedzieć, na zakupach, idąc kupując sobie rano bułkę. Tam się właściwie wszyscy ze sobą znają. A podejrzewam, że klimat jest bardzo, bardzo taki ciężki się zrobił. Oczekiwania duże. Nie jest łatwo tą sprawę rozwiązań, rozwiązać. Prezes Pietrzyk jest doświadczonym prezesem, ale no z doświadczenia wiem, że on też kiedyś pęknie. I pęknie w miarę szybko, bo będzie miał ogromne ciśnienie.
Prezes Pietrzyk, no to znów pozostajemy przy tematyce Zaksy. Paweł Zagumny, rozgrywający, lider tak naprawdę Kędzierzyna, powiedział po zakończonym meczu, sędziowie okradli nas ze zwycięstwa, z punktów. No i właśnie, to sędziowanie było różne, bo, bo też kilka sytuacji, gdzie nie potrzeba było jakiejś wnikliwej analizy, zostały one źle zinterpretowane. Krzywdzące były i w jedną, i w drugą stronę, choć ta sytuacja dla Zaksy w końcówce seta no, mogła w jakiś sposób przesądzić o losach seta. Co na ten temat uważasz?
Lubię z Pawłem Zagumnym dyskutować i z pełnym szacunkiem, ale nie zgadzam się w ogóle z jego, z jego opinią. Ja wiem, że on to wypowiedział w emocjach, gorąco po meczu. Gdy, gdy spokojnie obejrzy ten mecz, to może powiedzieć, że Politechnika z, z ręką na sercu wygrała mecz zdecydowanie i bardzo zasłużenie. I bez, pod, bez, bez podważania e, oczywiście tego, że po, były popełnione błędy. E, Paweł chyba uznał tą jedną sytuację, ta seria zagrywek Gladyra, która mogła zostawić e, jego drużynę dalej w grze, ale pamiętajmy, to nie był, to nie była piłka decydująca o tym, że już się Skończyłby mecz. Wynik byłby dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery. Warto, warto się cofnąć kilka punktów wcześniej. To Politechnika prowadziła, zdaje się, jeśli ja pamiętam, czteroma albo trzema punktami w końcówce i naprawdę tylko no, niesamowicie szczęśliwy zbieg okoliczności doprowadził do tej końcówki. Dobrze mogło być i, i, i trzy zero. No możemy dyskutować, ale chyba ta polemika nie ma, nie ma wielkiego sensu. Sędziowie jak zwykle popełnili kilka błędów, bo dzisiaj no, szybkość gry jest taka, że człowiek gołym okiem niektórych piłek po prostu nie wyłapuje i tyle. Albo przyjdzie pomoc techniczna do analizy tych zagrań, albo będziemy mieć serię takich błędów i oby one nie wypaczały wyniku. Ja twierdzę, że ten wynik nie został wypaczony.
No skoro mówisz o technice, która mogłaby pomóc w rozstrzyganiu wątpliwych sytuacji, to prezes Jastrzębskiego Węgla wystosował petycję do pozostałych szefów klubów, by ten challenge wprowadzić. Ale o szczegółach porozmawiam właśnie ze Zdzisławem Grodeckim, szefem, prezesem drużyny z Jastrzębia.